Witam serdecznie z cyklu Rozmowy sama ze sobą w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałabym poruszyć taki temat wybaczanie i to na wszystkich płaszczyznach, nie tylko wybaczanie, jak ktoś wam coś zrobi, ale przede wszystkim taki, które jest najbardziej destruktywne i które najbardziej zatruwa nasz system, to wybaczanie sobie samemu przede wszystkim, bo to przychodzi tak często na końcu, kiedy my już czasami nie zdajemy sobie sprawy w tej całej naszej transformacji, co jest naszą taką największą stopą Achillesa, że tak powiem. To jest to właśnie wybaczenie samej sobie, bo często siebie ganimy za różne nasze błędy, a te błędy są totalnie dopuszczalne. I też w momencie, jak ktoś na przykład zrzuca na was wina, bo powiem wam taki na przykład, taki przykład z życia codziennego, też z życia po prostu codziennego, wiele, wiele osób się z tym boryka. Na przykład kończy się jakiś związek, długoletni związek, na przykład tam ponad 20 lat małżeństwa i jedna osoba z nich decyduje się, żeby po prostu odejść, bo nie czuje po prostu nic, jest totalnie wypalony, są totalnie wypalone emocje, uczucia. I co wtedy? Zostajemy, dlatego że my dali przysięga, dlatego że my po prostu żyjemy w takim środowisku, że próbujemy naprawić to wszystko, ale są takie momenty, że te dwie osoby całkowicie się rozeszły się ich całkowicie drogi, nie mają sobie naprawdę nic do powiedzenia, są z powodu czegoś tam, jakiś mają tam dom czy dzieci, dzieci jak są na przykład już dorosłe, to co jeszcze ich trzymie, jeden temat, jaki poruszają, to są dzieci może i tak żyją. Jedna osoba do drugiej nie jest w sumie do końca szczero i nie jest fair. I teraz na przykład, to jest tylko taki przykład, ale tych przykładów jest bardzo dużo. Jest też przykład matki, która na przykład popełniła jakieś błędy w wychowaniu swoich dzieci albo zrobiła coś nieświadomie czy świadomie, cokolwiek myślicie w tym temacie. Dzisiaj to do mnie tak przyszło bardzo jasno, bo też bardzo długo nie umiałam sobie poradzić z tym tematem, bo byłam zawsze taką osobą, że bardziej robiłam do innych coś, żeby inni byli szczęśliwi i zadowoleni i czasami ponosiłam, jakby płaciłam za to cena, bo ja nie do końca była z tym szczęśliwą. I teraz chcę wam powiedzieć, że bez względu na wszystko, co się dzieje na zewnątrz, musicie patrzeć na to, co najpierw jest w was, to czy wy jesteście zadowoleni z waszej sytuacji życiowej, czy was to uszczęśliwia, czy wam to daje satysfakcja, bo jeżeli wy będziecie pełne i ten Salomon, tak jak to powiedziano, z pustego Salomon nawet nie naleje, czyli jak wy będziecie wypełnione tą swoją miłością do samej siebie, tym, że jesteście z tego życia zadowolone, z tego, co teraz jest, nawet jak ono jeszcze nie jest perfekcyjne, tak jak wygląda.
Tylko teraz schodzã znowu z tematu. Chcã wōm powiedzieć ô tym, jak dzisiej do mie dotarło, tylko w polskim języku niy idzie tego tak do końca językowo zobaczyć. Ale powiym wōm to w języku niemieckim i w języku angielskim. Więc u nas słowo wybaczanie, przebaczanie, nie? Jest słowo taki. I teraz w języku angielskim i w języku niemieckim. W języku niemieckim jest Vergebung, Vergebung, a w języku angielskim jest forgiveness. I teraz w obydwóch tych językach to fajnie widać i obrazowo to można bardzo fajnie przedstawić, czyli w języku niemieckim vergeben to znaczy, że jŏ wyciōngōm to ze swojigo systymu, to wszystko, co tam sie, na przykład jak ktoś nałożył na was wina, wyście sōm winne, tyś zawiniła, że jŏ teraz jest nieszczęśliwy, boś ôdeszła ôde mie, albo nie zachowywałaś się tak jak trzeba, nie byłaś do mie dobrą żoną, nie byłaś do mie dobrą matką, z powodu ciebie cierpiã. To sōm wszystko te rzeczy, które sie u nas osadzają w tym systemie, bo ty, bez względu na to, jak jesteś silnŏ, to gdzieś tam osiadŏ na tobie. I teraz my to wyciōngōmy z tego systymu, z tego naszego systemu. Możymy to wszystko zapisać na takij kartce A4, wszystko, co tam sōm te zarzuty na nas, wszystko to tam możymy wpisać. I teraz co sie robi w tym momencie? Vergebung, czyli wyciōngōm to, vergeben. Po niemiecku to jest dawać, bo tu w polskim tego niy idzie. To jest tak jakby vergeben, czy forgiveness. Forgiveness. Giveness jest dawanie. Czyli jŏ to dzisiej dopiyro zobaczyła tak obrazowo, że jŏ po prostu wyciōngōm to z tego mojigo systymu i ôddajã to tej ôsobie, kerŏ mi zarzucŏ coś. Ôddajã to, wyciōngōm to i to wydŏwōm to na zewnątrz do tej ôsoby. Czyli moja część, zawsze tam jest jakŏś część moja, kerõ mogã zobaczyć i spojrzeć na niã i powiedzieć: tak, w tej części zawiniłam, ale wybaczōm sobie. Pomimo wszystko wybaczōm sobie, kochōm siebie dalej i dziękuję za transformację. To jest też z Ho'oponopono, coś tam. Też mają takie fajne cztery słowa, które strasznie transformują. Czyli wybaczōm to sobie, kochōm siebie dalej i dziękuję za transformację. I tutaj to też jest. Wyciōngōm to z siebie. Jedna ta część, która do mnie należy, zachowuję do siebie, ale wszystko, co jest tym wielkim ciężarem, dŏwōm na ta kartka i mówiã: mosz z powrotem, weź se to z powrotem, ty to zabierz, to jest twoje, to nie jest moje. I w taki sposób możemy się uwalniać i wyciągać z tego naszego systemu energetycznego te wszystkie ciężary, bo poczucie winy jest jednym z największych ciężkich energii, które nas ściągają naprawdę w dół. I to jest bardzo destruktywne na dłuższy okres, powoduje też różne jakieś tam obciążenia w naszym ciele. Także chciałam wam, nie, właśnie to jest to, że jedyne z tym angielskim i z tym niemieckim idzie to tak fajnie, se nawet to słownictwo jest tak zrobione, że to jest forgiveness, czyli wyciągam i daję ci to. Give, gift, gift. Po prostu geben, dawanie, czyli oddawanie, oddaję wam to. I to jest takie fajne, chciałam się z wami tym podzielić, bo to mi to spowodowało, że jest mi to łatwiej teraz tak obrazowo zobaczyć i se to będę po prostu na bieżąco też robić, jak ludzie mają tendencję zrzucania też winy na drugiego człowieka, a ja miała tendencję kiedyś do przyjmowania tej winy, bo ja się czuła za wszystko winno, ja się czuła nawet winno za to, że oddycham, że tu w ogóle na tym świecie żech jest, bo po prostu była, wiadomo, jak to jest, nie zawsze, nic nie zarzucając nikomu, ale nie zawsze dzieci są mile widziane na tym świecie, nie? Także wiadomo, że moi rodzice też zrobili wszystko, co mogli zrobić jak najlepiej, że jest im bardzo wdzięczna za to, że mnie wychowali i wykarmili, zrobili wszystko, co mogli zrobić, tak samo jak wy i my i wszyscy próbujemy zrobić to, co wszystko jest najlepsze, co jest w naszej mocy na ten czas według naszej świadomości, bo nie we wszystkim są my świadome, dlatego uwalniamy się dzisiaj z tego wielkiego ciężaru poczucia winy, z tego, jak to nas bardzo obciąża. I w kolejnym filmiku moim, to już tutaj to zapowiem, że pokażę Wam taką technikę, z którą ja pracuję na co dzień i powiem Wam, jak się troszeczkę tak możecie uwalniać sami w domu, jak nie macie po prostu dostępu do tego, żeby ktoś Was poprowadził, czy nawet jak nie macie do tego na ten czas finansów, czy no, są różne, może nie chcecie też z kimś tego robić, także ja Wam pokażę w kilku krokach, jak to się robi tak na poziomie tej własnej możliwości, bo wiadomo, to co ja robię w tym moim narzędziu, które prowadzę, to jest taki cały proces, który trwa czasami 2 godziny, także wiadomo, jak się to robi z kimś, to to się wchodzi bardzo głęboko, ale ja Wam pokażę to, co możecie już zrobić same ze sobą, czy sami ze sobą. To pokażę Wam to w następnym filmiku i na ten czas dziękuję Wam za uwagę. Do usłyszenia. Cześć, pa, pa.